Witam Państwa bardzo serdecznie i przystępuję do omówienia tematu, który wydaje się bardzo ciekawy. Mamy tutaj wiele problemów badawczych, kiedy patrzymy na Eneady Plotyna, które w zamyśle były pisane jako traktaty, ale jednak kiedy chodzi o rekonstrukcję myśli Plotyna, zwłaszcza pod kątem spójności tej koncepcji, to badacze tutaj mają nie lada problem z wyłonieniem właśnie takiej spójnej koncepcji duszy. Toczy się wiele dyskusji dotyczących tego, czy dusza jest odrębną hipostazą, czy być może ta hipostaza duszy w gruncie rzeczy powinna być uznana za jakieś dwie hipostazy, tak? Ja chciałam tutaj głównie skupić się na takiej perspektywie, która wiąże się z rozumieniem człowieka, rozumieniem duszy ludzkiej, która też w Eneadach została uwypuklona. I z jednej strony tutaj z uwagi na powiązania ze strukturą duszy hipostatycznej chcę ten problem troszkę naświetlić w kontekście tak zwanego problemu monopsychizmu. Plotyn bowiem uznaje, że wszystkie dusze są jedną i tutaj pojawia się pytanie, co będzie w takim razie principium individuationis ich podziału. Druga kwestia to jest oczywiście kwestia rozumienia natury duszy, czym owa dusza jest. Kiedy dzisiaj patrzę na to zagadnienie, to dostrzegam przede wszystkim też jakby z innej strony, bo interesuję się również współczesną psychologią i psychoterapią i współczesnymi rozumieniami człowieka. Dostrzegam to, że jakby niezależnie od Plotyna i trochę innym językiem wielu badaczy wraca do takiego wielopoziomowego rozumienia duszy czy świadomości, bo różna terminologia tu występuje. I to wielopoziomowe rozumienie to nie jest tylko rozumienie wniesione przez paradygmat psychoanalityczny, tak, przez Freuda, ale mamy dzisiaj na przykład takie wymykające się trochę akademickiej ortodoksji koncepcje poziomów świadomości, jak chociażby koncepcja Richarda Dawkinsa. Wydaje się zatem, że plotynizm w pewnym sensie, tak, czy też ta metafizyka plotyńska jest takim kluczem, który w pewien sposób jest atrakcyjny z uwagi na wypracowanie jakiegoś nowego paradygmatu rozumienia ludzkiego doświadczenia z uwzględnieniem takich zjawisk jak przeżycia mistyczne, czy jakieś zjawiska właśnie, którymi zajmuje się również psychologia transpersonalna, które dotyczą właśnie wyjścia poza standardowe jakby tutaj takie badania dotyczące osobowości człowieka, temperamentu czy zachowania w jakimś środowisku.
I właściwie gdyby tak najkrócej, zdradzając trochę końcowy wniosek, spróbować odpowiedzieć na pytanie o status duszy indywidualnej, można by określić go jako coś, ten status jako coś, co jest zarazem wszystkim, co nie oznacza, że jest niczym, tak? Czyli dusza posiada pewną swoją odrębność, ale z drugiej strony jej status jest właśnie taki, że łączy się ona z wszystkimi hipostazami, co wymaga poniekąd rekonstrukcji całego systemu Plotyna, właśnie aby zrozumieć specyfikę duszy indywidualnej. Plotyn zasadniczo dzieli tak zwaną trzecią hipostazę, a będę się trzymać tego podziału na trzy z uwagi na to, że Plotyn w traktacie o trzech początkowych samobytach sam właśnie mówi o trzech hipostazach, jednie, umyśle i duszy. A więc tą trzecią hipostazę duszę rozumie jako też coś, co ma trzy wymiary, trzy poziomy, trzy dymensje. Po pierwsze jest to psyche, tak, która jest złączona z umysłem, która pokazana jest jako ostatnia idea umysłu, pokazana jest jako to, co ma właśnie zdolność tworzenia czy kształtowania niższego, słabszego poziomu bytu, a więc kształtuje ona cały kosmos aisthetos, świat zmysłowy. W niektórych interpretacjach można wyczytać, że dusza Plotyna również kształtuje materię, tak że to ona ostatecznie powołuje ten niebyt do, no może nie bytu, tak, ale powołuje ten niebyt i z tego niebytu kształtuje właśnie świat zmysłowy. Osobiście z taką interpretacją się nie zgadzam. Druga z tych warstw czy dymensji, o których Plotyn mówi, to jest psyche tu pantu, tak? To jest dusza powszechna, dusza kosmiczna, która właśnie może być interpretowana również jako dusza, która nie znajduje się w akcie kontemplacji umysłu, ale jest jakby duszą w działaniu, duszą, która wprowadza wątki, logoi, które kształtują świat zmysłowy. I wreszcie fyzis to jakby sen duszy wedle samej metafory Plotyna, czy metafory samego Plotyna, tak, sen duszy, który ukazuje już taką wcieloną postać owych wątków rozumnych, tak, ukazuje, że cielesność jest ożywiona i właśnie natura jest duszą połączoną z materią.
Przechodząc do właśnie kwestii duszy ludzkiej, tak, i jej indywidualności, warto zaznaczyć, że dusza indywidualna nie jest czymś, co pojawia się dopiero poprzez kontakt z materią czy ciałem. Plotyn mówi co prawda o czymś takim jak tolma, upadek duszy, czy też neusis tes psyches, tak, upadek dusz, odstępstwo dusz od duszy powszechnej, ale, czy też od umysłu, ale ten upadek dusz jest właśnie czymś, co niejako obrazowo w nawiązaniu też do tradycji pitagorejsko-platońskiej, do pewnego mitu o upadku dusz, no jakby pokazuje takie przejście do wymiaru zmysłowego. Tymczasem właśnie duszę już na poziomie hipostazy Plotyn rozumie jako dusze mnogie, tak, dusze występujące w mnogości, a więc to nie materia, nie połączenie z ciałem byłoby tym, co odpowiada za ich zindywidualizowanie. Widać tutaj, co jest tutaj pewnym wątkiem pobocznym, że Plotyn przyjmuje pewną zasadę różnicowania, zasadę mnogości, której działanie właśnie tłumaczy multiplikację tej rzeczywistości psychicznej, podobnie jak wcześniej przyjmuje multiplikację rzeczywistości umysłu, tak, kiedy umysł pojmuje jako myślący własne idee, myślący mnogość tych idei, a nie tylko umysł jako jedność. Oczywiście umysł jest jednością, ale ta jedność nie jest pomyślana jako jedność wtórna w stosunku do umysłów poszczególnych. Podobnie jest z duszą. I właśnie jeśli przechodzimy do kwestii duszy indywidualnej, to tutaj ujawnia się przede wszystkim takie myślenie w kategoriach takiego bardzo prastarego motywu anabazy i katabazy. Plotyn pisze w Eneadzie trzeciej w rozdziale 9: dusza częściowa, dusza indywidualna nabiera wtedy światła, dąży do tego, co przed nią, bo napotyka byt, a kiedy opada w to, co po niej, opada w niebyt. Motyw anabazy i katabazy implikuje swoisty, nieprzestrzenny ruch duszy jednostkowej przez wertykalne wymiary duszy hipostazy, zmierzający od najniższego szczebla pogrążenia w ciele do wyższego szczebla, jakim jest kontemplacja umysłu. Jest to w istocie wewnętrzny ruch, można powiedzieć, świadomości, choć tutaj toczą się dyskusje, czy taki przekład, tak, czy taki termin w języku polskim będzie terminem adekwatnym. Lub oczywiście jest to podróż jaźni zmierzającej do samoidentyfikacji z tym, co boskie.
Popatrzmy, że właśnie Plotyn w tym fragmencie przytoczonym przed chwilą pokazuje, że dusza częściowa jest nie tylko połączona właśnie z duszą hipostazą, ale również połączona z umysłem. Jej rzeczywistość jest rzeczywistością tego, co przeżywane i poznawane, a nie tylko jakby ściśle zdefiniowaną naturą, która miałaby już pewien określony charakter. Czyli dla duszy jej jakby własne bycie w takim odkrywaniu tego, czym ona jest, będzie zawsze dane przez to, z czym ma poznawczy kontakt. Tutaj mamy nie tylko takie założenie, że akt noezis jest powiązany z pewnym noematem, ale również założenie tożsamości ontycznej z tym, z czym dusza w poznaniu się styka. Oczywiście nie chodzi o każdy rodzaj poznania, bo poznanie może mieć tutaj charakter takiego intelektualnego namysłu, tak, w którym dusza operuje pojęciami. Natomiast Plotynowi chodzi o poznanie, które nabiera charakteru ontologicznego, w którym dusza staje się tożsama z tym, z czym obcuje. Tak? I w tym sensie dopiero można mówić o połączeniu z umysłem, o tym, że dusza częściowa właśnie dąży do tego, co jest rzeczywistością umysłu i w drugą stronę, tak, wracając do motywu anabazy i katabazy, tak, ta katabaza będzie polegała na tym, że dusza przechodzi w niebyt, stając się duszą uwikłaną w cielesność, w świadomość tego, co dostarcza ciało. Tak? Można wtedy w odniesieniu do struktury duszy powszechnej dostrzec tutaj obecność jakby duszy jednostkowej w jej przeżyciu z tym, co stanowi ową fyzis, tak? Ten najsłabszy cień duszy, odbicie duszy w materii. A zatem przekładając to na świadomość w ludzkim doświadczeniu, otrzymamy albo obraz świata zewnętrznego, albo kontemplację umysłu, czy też kontemplację duszy powszechnej, która będzie dawała poczucie jedności z wszechwszystkim. Wiele fragmentów Enead wskazuje właśnie na to, że Plotyn przygotowywał swoich uczniów do swoistej medytacji, medytacji, która miała właśnie dać im taką możliwość wyćwiczenia tej zdolności powrotu do hipostazy umysłu czy hipostazy duszy w rozumieniu powszechnym. Ta medytacja polegała na tym, by sobie uświadamiać, że jesteśmy wszystkim, że dusza ma w sobie moc, która zrodziła cały świat, ma w sobie moc ożywiania i jednoczenia. Nie ma to oczywiście zbyt wiele wspólnego z takim egocentrycznym czy narcystycznym podejściem, które miałoby gloryfikować moc jednostki, tak? Ale raczej jest to odkrycie właśnie tego aspektu poznania związanego z uświadomieniem sobie ontycznej roli duszy w strukturze kosmosu, ontycznej struktury duszy w całości. Bardzo ważnym motywem w tym kontekście okazuje się motyw upodobnienia do Boga. Tak, i pojawia się tutaj pytanie o ten najwyższy stopień homoiozis, najwyższy stopień upodobnienia do Boga, czyli wyjścia poza rzeczywistość noetyczną. Jest to oczywiście takie doświadczenie transepistemiczne, tak? Doświadczenie, które wymyka się poznaniu, wymyka się ujęciu językowemu, jest to rodzaj unifikacji ze źródłem bytu jednym. I nie jest to doświadczenie powszechne, ani też doświadczenie kontrolowane przez człowieka, czy kontrolowane przez duszę ludzką, która wtedy de facto nie jest już jakby związana ze świadomością odrębności i świadomością uwikłania w ciało. Unio mystica to coś nie tylko wyjątkowego, lecz ponadto coś, na co właściwie filozofujący umysł nie ma żadnego wpływu, co przydarza się lub nie, i nie daje się wpisać w jakiś przewidywalny, metodyczny proces ćwiczeń aretologiczno-intelektualnych. Plotyn nie postrzega jednak tego doświadczenia jako, czy zjednoczenia jako doświadczenia nadnaturalnego, bądź w wyniku działania jakiejś zewnętrznej łaski. Przeciwnie, traktuje je jako założone w samej naturze człowieka. W Enneadzie 3.8 w rozdziale 9 pisze tak. Skoro umysłem dokonywa dusza poznania innych rzeczy, a umysłem można poznawać umysł, to ono, czyli jedno, hen, skoro przekracza naturę umysłu, jakimż da się pochwycić zastępem doraźnych uświadomień? I Plotyn odpowiada na to pytanie tym, co podobne w nas, albowiem coś z niego jest i w nas także. Zaprawdę umysł musi jakby cofnąć się w głąb siebie i do tego, i to tak, przepraszam, jakby zatracił w tych głębiach swoich własną dwulicowość, a tamte głębie, jeżeli chce tam to widzieć, czyli jedno, nie mogą być tylko umysłem. Tak, a więc Plotyn niejako zakłada w strukturze ontycznej człowieka, czy też duszy jednostkowej, duszy ludzkiej, zdolność łączenia się z hipostazami wyższymi, w tym także jednym. Jedno sprawia, że każda forma bytu nacechowana jest pewnym typem jedności, który Plotyn właśnie określa jako jedno danej rzeczy. Stąd właśnie pojawia się tutaj motyw tego, co podobne w nas. Tak? To, co podobne w nas, decyduje o tym, że homoiozis jest nie tylko upodobnieniem się poprzez cnotę do Boga, tak? Czy też jest upodobnieniem się poprzez jakąś wewnętrzną harmonię, ale staje się takim aktem zniesienia odrębności danego bytu, zniesienia odrębności duszy i właśnie zlania z praźródłem. I inny cytat, który właśnie ilustruje tą zdolność duszy, znajdujemy dalej w rozdziale 8, Eneady 6.9. Plotyn pisze tak. Ruch duszy zgodny z naturą jest podobny do krążenia wokół czegoś, atoli nie czegoś zewnętrznego, lecz wokół środka. Od tego sama pochodzi, bo to, co pozostaje w ścisłym związku z nim, to jest jednym, jest Bogiem, theos, a to, co odstępuje daleko, jest człowiekiem mnogim i zwierzęciem. Widzimy tu zatem całe jakby spektrum różnych możliwości realizacji bytu duszy w zależności od poziomu jej świadomości. I Plotyn pisze, raczej trzeba uznać, że jest nim, to znaczy jednym coś innego, w czym zbiegają się niejako wszystkie środki, hopanta, hojon, kentra, sympiptej. I tutaj widzimy w tym fragmencie, tak, że Plotyn nie zakłada, że jakby zdolność jednoczenia z jednym to jest jakby rzecz, która oparta jest na jakiejś odrębności duszy indywidualnej od pierwszej hipostazy, ale używając pewnego metaforycznego języka można by rzec, że właśnie w tym najgłębszym wymiarze dusza jest rzeczywiście ontycznie połączona z jednem i jej moc jednoczenia zasadza się na tym właśnie, że jest gdzieś w tym najgłębszym centrum swojego bytu owym jednym. I właśnie podsumowując, tak, specyfikę plotyńskiego ujęcia na tle wcześniejszej myśli greckiej, ujęcia duszy, niewątpliwie można tu dostrzec potraktowanie człowieka jako jednostkowej manifestacji hipostaz, która dysponuje zdolnością realnej czy też substancjalnej autoidentyfikacji z bytem, prawdą na poziomie umysłu i źródłem bytu jednym. Rozpoznanie tożsamości z tym, co boskie, stanowi tym samym cel samopoznania człowieka. Plotyn traktuje wiedzę o tym, co boskie, jako warunek syntezy tego, co indywidualne z rzeczywistością hipostaz. Wychodzi więc tutaj na plan pierwszy właśnie taki intelektualistyczny rys, przy czym nie jest to poznanie tylko intelektualne, jest to również pewnego rodzaju doświadczenie i przeżycie.
Oznacza to porzucenie wszelkich zmiennych, przypadkowych, czasowych atrybutów ludzkiego bytu, które właśnie jako pozorne nie licują z prawdziwą, wieczną jaźnią. A więc w odpowiedzi na pytanie, czym jest dusza jednostkowa, dusza ludzka, możemy powiedzieć, że jest ona właśnie wszystkim, co ujawnia się w procesie emanacji, ale z drugiej strony w sensie właściwym, tak, a Plotyn używa też takiego pojęcia jak aletes anthropos, prawdziwy człowiek, jest właśnie tym, co zjednoczone ze źródłem bytu, czy też zjednoczone z umysłem. Droga w głąb siebie nie jest tym samym drogą badania indywidualnych właściwości, lecz odkryciem tego, co stanowi strukturę ontyczną wszystkich dusz. Nie jest to zatem droga takiego psychologicznego wglądu w dzisiejszym rozumieniu, tak? Wglądu w siebie czy poznania własnej osobowości, ale właśnie poznanie struktury ontycznej wspólnej wszystkim duszom, niezależnie właśnie od konkretnego uposażenia wynikającego ze związku z ciałem, uwikłaniem jakimś historycznym, uwikłaniem w prywatną historię. Zatracenie siebie w sensie indywidualnym jest równoznaczne z odzyskaniem prawdziwego bytu, właśnie dzięki odzyskaniu pełni, odzyskaniu jedności. I właśnie ujawnia to tutaj, że dusza jest właśnie jednością, tak, tego noezis i noematu, tak, w najgłębszym wymiarze. Dusza jest czymś, co organizuje ciało i to ciało ożywia, ale ostatecznie właśnie wymiar cielesny, który jest najbardziej znany, będzie tym wymiarem, który jest też wymiarem najbardziej pozornym, który wymaga jakiegoś przejrzenia, wymaga właśnie porzucenia. Tutaj Plotyn bardzo często nawiązuje do metafory jaskini platońskiej, tak pokazując właśnie to odwrócenie się od zmysłowości jako warunek odkrycia prawdy, ale również warunek odkrycia siebie. Nie siebie jako jakiegoś ja w sensie egologicznym, ale siebie jako części wszechcałości, siebie jako przynależnej istoty do porządku boskiego. Dziękuję, to tyle z mojej strony.
Dziękujemy bardzo. Mamy chwilę. Proszę, jeśli są jakieś pytania, to bardzo proszę o zabieranie głosu czy podniesienie ręki. Proszę.
Dziękuję, Agnieszka. Fajny wykład, powrót do starożytności chyba ci sprawił wiele radości, widzę. <clears throat> Ale do centralnej kwestii, bo zasugerowałaś pytanie o zasadę indywidualizacji duszy.
Mhm.
No tu mamy kłopot, tak, bo z jednej strony mamy duszę świata, mamy umysł, jedno, to wszystko są takie totalne obszary, gdzie trudno szukać indywidualności. <clears throat> A z drugiej strony mamy materię, no, która, no, i teraz mamy pytanie, tak, czy źródłem indywidualizacji jest coś takiego jak później u Dunsa Szkota, tak, forma indywidualna, czyli coś jednak z wyższego poziomu, ale istniejące w szczególny sposób, no albo tą indywidualizację, tej indywidualizacji dokonuje materia.
Mhm.
Jakie masz przeczucie, to znaczy tutaj w tym zakresie, co jest rzeczywiście źródłem tej indywidualizacji duszy, no bo ona jest postacią, tak, jedna umysłu, duszy świata, ale ona jest też wypływem, no raczej takim kierunkowym mimo wszystko, tak, z tych wyższych poziomów do dalszych.
Mhm. Mhm.
I teraz co powoduje, tak, ten moment, że oto wszystkie dusze są duszami ludzkimi, ale jednak są indywidualne, tak, źródłowo indywidualne.
Mhm.
Co podejrzewasz tutaj?
Ja bym to widziała jako właśnie z jednej strony problem powiązany z tak zwaną kwestią dualizmu pryncypiów w myśli Plotyna, tak? Kiedy mówi on o nieokreślonej diadzie w nawiązaniu do nauk niepisanych Platona i pokazuje, że właśnie ruch i różność to są jakby te rzeczy, które w ogóle sprawiają oddzielenie od jedna. Tak? Czyli jakby w całym procesie emanacji jako takim procesie przyczynowania, czy też procesie ustanawiania czegoś na zasadzie racji, ruch i różność musi się pojawić, żeby w ogóle można było mówić o odstępstwie od jedna. No i potem pojawia się ten wątek materii noetycznej, tak? Materii noetycznej, która jakby jest też materią pierwszą. To bardzo wyraźnie właśnie Plotyn pisze w Eneadzie o dwóch materiach, tak? Gdzie właśnie materia noetyczna byłaby też poniekąd jakby wzorcza, tak, w stosunku do materii zmysłowej. I jeżeli na poziomie umysłu materia noetyczna tłumaczy wielość, to można zakładać, że dusza jako hipostaza, tak, będzie również podlegać wewnętrznemu zróżnicowaniu i podziałowi przez właśnie to kryterium, tak, czy tą miarę, jaką będzie ta materia noetyczna, a właściwie pewnego rodzaju niemiarę, tak, bo ona tutaj wprowadza to rozproszenie i zwielościowanie. Dziękuję za pytanie.